Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu otwarcie sezonu turystycznego w Płocku, wsparcie dla ratownictwa wodnego. Poznaliśmy laureatów nagród Lady D i Gentleman D. Żeby wypocząć w sezonie letnim, wcale nie trzeba jechać na drugi koniec Polski. Wiele atrakcji oferuje Mazowsze. Sprawdziliśmy, dlaczego warto odwiedzić region płocki.
Mazowsze jest przepiękne, jest bardzo różnorodne w sensie i kulturowym, i historycznym. Mamy niewątpliwie skarby przyrodnicze, takie jak Puszcza Kampinoska, ale też Kurpiowskie, Puszcza Biała, Puszcza Zielona. Piękne rzeki, Pilica, Wisła, Narew, Bug. No i mamy nasze instytucje wojewódzkie, 30 instytucji kultury, które będą też oferowały różnego rodzaju ciekawe i wydarzenia. Jednym słowem jest tutaj co zwiedzać.
Historyczna stolica Mazowsza kusi nie tylko przepięknym Wzgórzem Tumbskim, ale też najstarszym muzeum w Polsce ze słynną kolekcją sztuki.
Zapraszamy wszystkich gości, turystów oraz mieszkańców, nie tylko do naszych stałych siedzib, tych stałych głównych wystaw, z których jesteśmy oczywiście bardzo dumni, czyli największa wystawa sztuki secesyjnej w Polsce oraz jedyna stała wystawa sztuki Art Deco, ale również do naszych oddziałów.
Kulturę Olendrów przybliży skansen osadnictwa nadwiślańskiego w Wiączeminie Polskim, a Sierpc zaprasza do tętniącego życiem Muzeum Wsi Mazowieckiej.
Na okres wakacyjny mamy tą stałe takie już tematy jak pierwsza niedziela lipca, gdzie jest miodobranie, pierwsza niedziela sierpnia mamy żniwa, no i na zakończenie tego sezonu pierwsza niedziela września wykopki, czyli zapraszam nie tylko do zwiedzania, ale do udziału w tych wszystkich wydarzeniach.
Północ regionu to wymarzone miejsce na aktywny wypoczynek na rowerze, w kajaku czy podczas spaceru.
To są wakacyjne spacery z odplotowymi przewodnikami do najważniejszych atrakcji turystycznych naszego miasta. Zapraszamy do bezpłatnego udziału w zwiedzaniu, odkrywaniu historii naszego miasta. Na takie spacery nie trzeba się zapisywać, wystarczy po prostu przyjechać, stawić się na plac Starego Rynku w Płocku.
Rowerzystom polecamy wybrać się na wycieczkę prawie 50-kilometrowym szlakiem środkowej Wisły między Płockiem a Wyszogrodem albo 60-kilometrową trasą Płock-Włocławek na granicy województw mazowieckiego i kujawsko-pomorskiego. Natomiast miejscem idealnym na kajaki dla początkujących jest rzeka Skrwa. Jedne z popularnych odcinków to Sikusz-Radotki czy Radotki-Cierszewo. Bardziej doświadczeni kajakarze mogą przepłynąć trasą Góra Kalwaria Płock, która ma długość około 90 km.
Latem w Polsce niemal każdego dnia co najmniej jedna osoba traci życie pod wodą. Samorząd województwa przeznaczy blisko 1 300 000 złotych na wsparcie 13 jednostek ratownictwa wodnego z regionu. Środki te zostaną wykorzystane m.in. na utrzymanie gotowości operacyjnej, zakup sprzętu ratowniczego oraz szkolenia ratowników.
Liczba utonięć w Polsce i na świecie wciąż pozostaje niepokojąco wysoka, a Mazowsze na tle pozostałych województw jest w niechlubnej czołówce. To wyzwanie dla służb ratowniczych, które każdego dnia walczą o ludzkie życie. W ubiegłym roku w Polsce doszło do 444 utonięć, w tym 23 na Mazowszu. Kluczowe w ratowaniu życia są czas, profesjonalizm i niezawodny sprzęt. Aby to zapewnić, samorząd województwa już od blisko dekady prowadzi program wsparcia dla jednostek ratownictwa wodnego. W tym roku to blisko 1 300 000 złotych.
Pomoc jest skierowana do 13 tego typu jednostek, które są formalnie zarejestrowane w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji i mają do tego uprawnienia. To wsparcie jest w wysokości około 100 tysięcy dla każdej jednostki.
Teraz chcemy zakupić kompletny pomost, do którego będzie można cumować łodzie ratownicze.
Standardowo, jak co roku, część przekażemy na gotowość ratowniczą, naprawę łodzi oraz zasoby paliwa, ale w tym roku doposażymy też naszą jednostkę w kombinezony.
Mamy zamiar kupić pojazd typu SUV do transportu osób, ratowników do danych akwenów oraz przeznaczyć część pieniędzy na dyżury, takie bardzo potrzebne dyżury, które będą zlokalizowane w największym, drugim co do wielkości ośrodku wodnym na Mazowszu, czyli na Zalewie Domaniowskim.
Nowoczesny sprzęt to jednak nie wszystko. Najczęstszą przyczyną tragedii jest ludzka nieodpowiedzialność i brak wyobraźni. Ratownicy niezmiennie apelują o rozsądek.
Od wielu lat, o czym zawsze przestrzegamy, to to, że rodzice nie pilnują po prostu swoich pociech.
Najczęściej z naszego doświadczenia w dalszym ciągu jest to alkohol, a drugą przyczyną jest to niepilnowanie swoich dzieci na plaży.
Praca ratowników trwa bez przerwy. To nie tylko patrolowanie plaż, ale też gotowość do interwencji na otwartych akwenach, akcje poszukiwawcze i działania edukacyjne.
Te dyżury, które pełnią ratownicy wodni na akwenach, to jest 7 dni w tygodniu, 24 godziny, więc bardzo duże obciążenie. Nie tylko są na plażach, nie tylko dbają o nasze bezpieczeństwo, nie tylko patrolują te plaże, także akweny, ale także biorą przede wszystkim udział w akcjach ratowniczych.
Odpoczywając nad wodą warto pamiętać o tym, żeby nie wchodzić do wody po spożyciu alkoholu, pływać tylko na strzeżonych kąpieliskach, nie skakać do wody w nieznanym miejscu, nie oddalać się od brzegu czy zakładać kapok, pływając na przykład kajakiem, łódką czy motorówką.
Osoby z niepełnosprawnościami zmagają się z wieloma problemami życia codziennego. Ich samozaparcie, odwaga i chęć walki o marzenia są wartościami, które zasługują na docenienie. Już po raz szósty wyjątkowe osoby z niepełnosprawnościami uhonorowane zostały tytułami Mazowiecka Lady D i Mazowiecki Gentleman D za nieprzeciętne życiorysy i pasję w konkursie, który promuje aktywność społeczną i zawodową osób z niepełnosprawnościami.
Nagrody przyznano w sumie w 6 kategoriach związanych m.in. z życiem zawodowym, społecznym, sportem czy kulturą. Wyróżniono także tych, którzy wspierają osoby z niepełnosprawnościami.
Doceniamy, podkreślamy osoby z niepełnosprawnością, że ich potencjał, ich talent, ich marzenia są równie ważne jak wszystkich ludzi na świecie. To, że czynią cuda, to, że dzieją się tak piękne rzeczy w ich terenach, ich środowiskach działalności społecznej, zawodowej, podkreśla tylko i pokazujemy właśnie tym konkursem, że nie ma barier, że oni są ważni dla nas, a my jesteśmy dla nich ważni.
Już po raz kolejny organizujemy konkurs Mazowiecka Lady D i Mazowiecki Gentleman D, w którym chcemy wyróżnić osoby z niepełnosprawnością, osoby, które osiągnęły duży sukces poprzez swoje działania, swoją determinację.
Dzisiejsza gala jest świętem osób z niepełnosprawnościami na Mazowszu, chociaż ja uważam, że każdy powinien każdego dnia świętować to, że żyje, wstaje i może wykorzystywać swój potencjał. Tu rzeczywiście na tej scenie uhonorowaliśmy kilkanaście osób, które w sposób wyjątkowy zaznaczają swoją obecność w społeczeństwie.
Marzenia trzeba realizować i nie bać się. To jest ważne, bo każdy może nie zrobi tego dokładnie tak jak osoba zdrowa, ale może realizować swoje marzenia, swoje pasje zawodowe i być aktywnym, a nie być tylko tak zwanym pacjentem.
Województwo mazowieckie jest liderem pod względem liczby turystów w całej Polsce. W ubiegłym roku Mazowsze odwiedziło prawie 7 milionów osób, z czego prawie 30% to osoby przyjeżdżające z zagranicy. Jak zachęcić turystów do jeszcze częstszego odwiedzania Mazowsza? O tym władze regionu rozmawiały z Ministerstwem Sportu i Turystyki. Podczas spotkania dyskutowano także o strategii rozwoju turystyki dla Polski do roku 2030.
Ministerstwo Sportu i Turystyki, przygotowując strategię rozwoju turystyki w Polsce, uwzględni potrzeby naszego regionu.
Budowanie marek turystycznych regionalnych jest dla nas jednym z ważniejszych elementów, ale tu są także wszystkie niezbędne inwestycje.
Zainteresowanie regionem widoczne jest w statystykach.
W ubiegłym roku, 2024, Liczba turystów odwiedzających województwo mazowieckie to prawie 7 milionów. Jest to bardzo duży wzrost w stosunku do poprzedniego roku, czyli 2023, prawie 10%.
Dlaczego warto odwiedzić Mazowsze? Bo jest zaskakujące przede wszystkim. Bardzo często Mazowsze jest postrzegane przez pryzmat Warszawy. Natomiast Mazowsze to nie tylko sama Warszawa. To są tereny zielone, to są tereny bardzo bogate przyrodniczo, to są tereny również mocno zróżnicowane pod względem kultury i tradycji.
Strategia turystyczna na następne 5 lat obejmuje również różne instytucje kultury.
Wszystkie inwestycje we współpracy z gminami, z powiatami w zakresie remontów zabytków, tych miejsc pamięci, tego, co jest naszym dziedzictwem, staramy się wspierać, bo ona właśnie ma też przyciągnąć potencjalnego turystę.
Dlaczego warto inwestować w turystykę? Bo to istotna część gospodarki. W ubiegłym roku wygenerowała w naszym kraju ponad 5% PKB i 100 miliardów złotych przychodu, a w Unii Europejskiej odpowiada za 9% PKB. Z obserwacji wynika, że zmieniają się trendy w podróżowaniu.
Nie tylko w weekendy podróżujemy, wydłużamy sezon w różnych regionach, w związku z tym Polacy zorientowali się i tak naprawdę odbierają tą ofertę turystyczną, którą kładzie branża turystyczna w sposób jakby należyty.
Na atrakcyjność Mazowsza wpływa m.in. doskonała komunikacja. Region dysponuje 3 lotniskami i rozwiniętą siecią połączeń drogowych oraz kolejowych. Mazowsze jest drugim województwem z największą liczbą zabytków w kraju. Region wyróżnia się także sporą liczbą terenów zielonych, wśród nich jest m.in. Kampinoski Park Narodowy i 9 parków krajobrazowych. Na terenie województwa znajduje się również wiele skansenów i instytucji zajmujących się kulturą tradycyjną.
Słuchanie koncertu bez dźwięku, przechodzenie przez skrzyżowanie z zamkniętymi oczami i białą laską, czy pokonywanie przeszkód na wózku. Pracownicy Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego zmierzyli się z wyzwaniami, które na co dzień pokonują osoby z niepełnosprawnościami, aby wiedzieć, jak likwidować bariery i zwiększyć świadomość w obszarze dostępności dla osób ze szczególnymi potrzebami.
W Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego w Warszawie zorganizowano Dni Dostępności, w trakcie których pracownicy zmierzyli się z wyzwaniami, które na co dzień towarzyszą osobom z niepełnosprawnościami. Wszystko po to, by lepiej zrozumieć, czym naprawdę jest dostępność. Bo to nie tylko windy, podjazdy i kontrastowe kolory, to przede wszystkim fundament równości.
W te kilka dni chcemy uwrażliwić pracowników Urzędu Marszałkowskiego i pokazać im, jak dużo muszą wytrwałości mieć w sobie osoby ze szczególnymi potrzebami, żeby być na co dzień i robić takie rzeczy, jak robimy my.
Urzędnicy mogli doświadczyć barier, które często niesie ze sobą niepełnosprawność. Jednocześnie też mogli poznać rozwiązania technologiczne, które ułatwiają życie osobom z niepełnosprawnościami. To m.in. specjalny mówik, który sprawił, że uczestnicy mogli zamówić kawę bez słów.
Mówik jest sposobem komunikacji alternatywnej. Jest to program wyposażony w syntezę mowy i jest dla osób, które nie komunikują się werbalnie.
Podczas Dni Dostępności uczestnicy mogli również posłuchać koncertu, ale bez dźwięku.
Kamizelki haptyczne przenoszą dźwięk w postaci wibracji na ciało człowieka. One zapewniają osobom głuchym możliwość zrekompensowania tego, że nie słyszą filmu bądź przedstawienia w teatrze i dźwięki mogą poczuć na sobie. Nie słyszą na przykład, jak aktorzy chodzą po scenie, ale ich kroki czują na swoim ciele.
Można było również pokonać tor przeszkód na wózku inwalidzkim, testując przy tym różne nawierzchnie, które pojawiają się w przestrzeni miejskiej, przejść przez skrzyżowanie z zamkniętymi oczami i białą laską, czy wypełnić wniosek w rękawicach symulujących drżenie rąk.
Że naprawdę jest bardzo ciekawe i pokazuje to, że ludzie też powinni w społeczeństwie normalnie funkcjonować i aktywnie fizycznie też się spełniać. Także wydaje mi się, że naprawdę jest bardzo dobry ten pomysł.
Jest to w stanie nam przybliżyć, zwrócić uwagę na pewne bariery architektoniczne, z którymi możemy się spotkać i normalnie ich nie zauważając.
Doświadczenie barier różnymi zmysłami to gwarant dobrej i wartościowej lekcji. Takie wydarzenia pokazują, że żeby coś naprawdę zrozumieć, trzeba choć na chwilę wejść w czyjeś buty. Aktualnie ponad 356 tysięcy osób, czyli około 6% mieszkańców Mazowsza, to osoby z niepełnosprawnościami, z czego 10% stanowią dzieci do 16 roku życia.
A na koniec jeszcze przypominam Państwu o najbliższym Mazopikniku, który odbędzie się w Kozienicach w sobotę 5 lipca. Do zobaczenia za tydzień.